Publiczna Szkoła Podstawowa w Kopicach otrzymała sztandar. Placówce nadano również imię patronki, którą od dziś jest hrabina Joanna Schaffgotsch. Kim była i dlaczego nosi miano śląskiego Kopciuszka? O tym opowie Państwu Maciej Wójtowicz.
Historia Kopic sięga końca XIII wieku. Sam pałac powstał blisko 500 lat później, a w 1859 roku stał się własnością Hansa Ulricha Schaffgotscha i jego żony Joanny, która uprzednio w wieku 6 lat odziedziczyła majątek po największym śląskim potentacie Karolu Goduli. Choć z tego powodu nazywana jest prześmiewczo śląskim Kopciuszkiem, to o wiele lepszym określeniem jest niewątpliwie industrialna księżniczka.
Majątek, który ona otrzymała, ona pomnażała w przemyśle ciężkim, czyli w kopalniach, w hutach, w cynkowniach.
Hrabina stworzyła jedno z największych imperiów przemysłowych Europy, pomnażając majątek z 6 do 50 milionów ówczesnych marek. Bardzo ważna była dla niej także lokalna społeczność.
She was really devoted to foster
Była bardzo oddana poszerzaniu dostępu do opieki zdrowotnej i edukacji.
access to healthcare, access to
Bliskie jej sercu było wspieranie poprawy dobrobytu i edukacji mieszkańców, by zwłaszcza młodzi ludzie mogli się tutaj rozwijać.
education and so on, right? So everything else was basically just the backbone, but what was really close to her heart.
Poza licznymi kościołami i szpitalami hrabina nieopodal pałacu wybudowała także szkołę podstawową, która od dziś będzie z dumą nosić jej imię jako patronki.
Chcieliśmy bardzo, żeby młodzież poznała jej tą stronę taką charytatywną, dobrą, jej właśnie charyzmę, jej zaangażowanie w życie tutaj społeczności, tą historię, prawda, jaka jest związana z Kopicami.
Dbała o to, żeby tu była szkoła katolicka i nawet w tych trudnych czasach później jej potomkowie bardzo starali się, walczyli o to, żeby tu nie było reżimu nazistowskiego.
Szkoła otrzymała także sztandar z wizerunkiem patronki.
To przede wszystkim myślę, że potwierdzenie tutaj w lokalnej społeczności takiej tożsamości kulturowej zarówno dla uczniów, nauczycieli, ale tak jak już powiedziałam, całego lokalnego środowiska, postaci powiązanej z historią wielu pokoleń tutaj właśnie w Kopicach.
Poza dzisiejszą uroczystością pamięć o postaci hrabiny i jej rodu jest w gminie również kultywowana.
Wyremontowane mauzoleum. Mamy od kilku lat pana Macieja Miszoka, który dba o tą historię i przywraca jej prawdziwy tor, ale też mamy państwa Wiesiołków, którzy po wielu nieudanych wcześniejszych właścicielach odkupili, przejęli pałac w Kopicach, remontują go.
Od kilku dobrych miesięcy te prace ruszyły bardzo intensywnie. Aktualnie wylewane są stropy w częściach bocznych tego obiektu. To ma służyć wzmocnieniu całej bryły. Wiem od właścicieli, że ich plan na najbliższe miesiące to zadaszenie tego obiektu, co spowoduje, że będzie on zabezpieczony i nie będzie ulegał dalszej degradacji.
Miejmy więc nadzieję, że za kilka lat pałac odzyska dawny blask. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.